Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Wojciech Bartoszek ze sceny u Srzednickiego. Zapraszam na kontynuację spotkania z Janem Chryzostomem Paskiem. Poprzednie spotkanie modą dzisiejszą przerwaliśmy w kulminacyjnym punkcie bitwy. No to patrzmy, co było dalej. Pasek jakąś takiego chorążego zdybał, chorągiew zabrał, ale musiał go tam, bo Moskwa jakaś uciekała, jakaś kupa, grupa. No, ale na szczęście Litwa z boków przebiegają. Ci, co są w przodzie nas, już na nich czekają. Ja też, cisnąwszy ową chorągiew śliczną, złocistą do nich, bo mi jeszcze żal było nie bić, kiedy było kogo. Tych docinamy, a druga wataha takaż albo większa następuje. Tych biją, a insza dosyć na tym, że ręce ustawały, bo wszyscy owi, komu się uciec dostało, nie mogli uciekać, tylko podle naszych chorągwi, które im najpierwej w tyle stanęły. Było tedy tej rzeźby przez trzy mile. Wracamy się tedy nazad.
Drudzy też jeszcze gonią. Żal mi, co nikogo żywcem nie mam, ale się końmi cieszę, osobliwie owym gniadym, <coughs> co był bardzo piękny, ale nie wiem, jako mi się zda. Aż wtem wysunie się ich kilkanaście z lassa. Co się to tam byli w niewielkim zagaiku, zataili i ruszono ich jako stado sarn. Ucieka jeden na ślicznym koniu, rząd bogaty, złocisty, husarską modą, suknie jedwabne, kołpak haftowany, bogaty, przebiega go co żywo i z tej, i z tej strony, ja go najbliżej. Rozumiejąc, że sam Chowański, wołam: stój, nie bój się, będziesz miał pożałowanie. Już trochę począł wytrzymywać koniowi, spojrzy na mnie z boku. Nie zdałem mu się do tej konfidencyjej. Żem był w szarym kontuszu, nie ufał mi, rozumiejąc, że jaki pachołek, hołota, których się oni najbardziej boją, mówiąc, że u takich żadnej nie znajdzie dyskrecyjej. Jako zaś sam o tym powiadał. Ale obaczywszy daleko towarzysza naszego, tylko że w czerwonej sukni, w karmazynowym wytartym kontuszu i na takim szkapie, że go był i do sądnego dnia nie dogonił, ale supenebat, że to ktoś znaczny, prosto do niego bieżał. Z tych, co mu przebiegali, strzelił do niego towarzysz. Chybił. Po staremu on, jako oczy wybrał, leci do niego. Skonfudował się, kręci się na szkapie, aż kiedy obaczył, że mi nie ujdzie, oddaje szable i pistolety, hebanem, a srebrem oprawne, a woła pożałuj. Wziąłem go żywcem. Chowański sam, już w ucieczce dwa razy w łeb cięty, uszedł. Piechota zaś wszystka, mało co naruszona, oprócz owych kilkuset na razie wyciętych, została żywcem, a było ich osiemnaście tysięcy. Poszli tedy do bliskiej Brzeziny i zasiecz uczynili. Otoczono ich tedy dokoła armatą i piechotą, bo obrzednia była owa Brzezina. Dawano do nich ognia z dział, że na wylot kule przechodziły i na tę, i na tę stronę, a potem, jak ich to zdebilitowano z armaty, dopiero ze wszystkich stron uderzono na nich, w pień wycięto.
Trudno też krwie ludzkiej w kupie widzieć, jako tam było, bo lud gęsto bardzo stał. I tak zginął, że trup na trupie padł. A do tego owa brzezina na pagórku była. To ta krew lała się stamtąd strumieniem, właśnie jak owo po walnym deszczu woda. Pozjeżdżamy się tedy do chorągwie, aż mi też mój pachołek odebrał konia zdobycznego, gniadego, ale jako prędko odebrał od tamtego, zaraz go postrzelono pod łopatkę, musiałem ci go sprzedać szlachcicowi za dziesięć złotych, a wart był najmniej osiemset albo i tysiąc złotych. Poznali więźniowie tego konia i powiadali, że na nim siedział Żmijow, wojewoda, szwagier Naszczokina, hetmana polnego. Nabrano tedy tego jak bydła. Hetman najwyższy, Chowański, dwa razy cięty uciekł. Drugi hetman, Szczerba, zginął, bo to u nich kilku hetmanów w wojsku. Wojewodów, kniaziów, bojarów dumnych naginęło siła. Z Chowańskim nie uszło konnych nad cztery tysiące, a było wojska. Jako sam ten pisarz powiadał, od Kaczewskiego wzięty czterdzieści sześć tysięcy. Armaty zostało sześćdziesiąt. Owych samopałów dońskich i różnej strzelby, berdyszów, to chłopi brali nawet. Byliż też na nas, na ten czas komisarze nasi w Mińsku na traktatach z Moskwą. Obawiając się Czarniecki, żeby ich Chowański uciekając z sobą nie pobrał, posłał na całą noc dwanaście chorągwi dobrych, między którymi naszę, żeby ich salwować. Komendę dano Bożenckiemu, Pawłowi. Po owej tedy tak ciężkiej robocie, z koni nie zsiadając, poszliśmy nocą do miasta. Przyszliśmy nad miasto, już kości w sobie nie czuje człowiek od srogiego sturbowania. Mówi komendant, mości panowie, trzeba by nam tu języka, żebyśmy przecie wiedzieli, co się w mieście dzieje. Proszę, kto ochotny, skoczyć by na przedmieście i wziąć lada chłopa. Nie mówią nic, po prostu. Wszystkim się nie chce. Kiedy widzi, że nie masz ochoty i mówi, proszę przynajmniej z piętnaście koni dla kompanii i kto łaskaw, a bądźcie gotowi, kiedy nas tam poczną bić. Spod jego chorągwie wyjechało dwóch.
Dalej nic. Ja, pamiętając jego łaskę pod Kozieradami w moim nieszczęściu, wyjechałem. A obaczywszy i mnie, wyjechało spod naszej chorągwie dwadzieścia koni. Przyjechaliśmy na przedmieście do jednej chałupy. Nie masz nic. Do drugiej. Ogień jest. Co znaczy jeść gotowano, a ludzi nie masz. Zaświeciwszy, szukamy po kątach. Nic. Już wychodząc z owej chaty, aż baba zakasłała w chlewie. Znaleźli tedy trzy białogłowy. Jeden nasz towarzysz umiał eksprimere mowę moskiewską i te ich terminy kasz, su, ster. Pyta, nie masz tu lachów? Baba prawi, ospane nie masz, ale trofocha welchia. Przybieżało tu cztery korakwi naszych panów przewodnych. To czas zabrali naszych komisarów i pobieżali, znati, co gdzieś czuwają Czarnockowo. Towarzysz mówi, czy poberemo ich? Baba i poberete. Panuka, prebog żywy, postinajte dyszczych synów. Posłał tedy, żeby chorągwie przyszły. Każą tedy babie prowadzić do gospody komisarskiej. Baba z ochotą wielką w jednym gźle podskakuje i pokazała, gdzie komisarze stoją. Staną tedy chorągwie w rynku, komisarze w strach, jak im dali znać warta, że pełne miasto wojska. Każe komendant Harlewskiemu pytać po moskiewsku, kto tu stoi? Pytać o komisarzów moskiewskich. Tych większy strach. Już piechota, co stała przy karawanach na rynku, ustąpiła do sieni, a wtem zsiadło nas kilkanaście z regimentarzem. Mówi Harlewski po moskiewsku do sługi, niech wstają komisarze, bo tego trzeba, a niech wszyscy będą w kupie. Poszedł sługa do izby, a już się tam świeciło. To się działo w gospodzie starosty Żmudzkiego, Chlebowicza, jako pierwszego komisarza i najwyższego senatora. Podle niego w drugim domu stał wojewoda Sieradzki, Wierzbowski, w trzecim wojewoda mazowiecki Sarbiszewski. Poszliśmy tedy ku koniom tymczasem, niżeli się tam poschodzili, a wtem idzie starszy sługa i mówi, ichmość proszą.
Zanim wyszło kilka świec lanych, wchodzimy tedy do kołpaków innyszych nabrawszy, a oni też ku drzwiom od stołu trochę postępują, konsternati. Zaraz wojewoda poznał mazowiecki Borzęckiego, porucznika, zięcia swego, krzyknie: Bóg sprawiedliwy, Bóg łaskawy, nasi, nasi! Rzeczy potem Borzęcki kilka słów pięknie od wodza wizytę przynosząc, który o szczęśliwym zwycięstwie oznajmuje. Odpowiedział starosta żmudzki jako pierwszy komisarz pięknie, ale z płaczem. Z wielkiej radości skończyć nie mógł. Kiedy to skoczą do nas wszyscy, obłapiając, ściskając, Bogu dziękując za takie dobrodziejstwa. Pytają o procederze wojny. Borzęcki im prawi, aż towarzysz woła. Nie powiada im wać pan, aż nam dadzą jeść. Kiedy to skoczą słudzy, kuchmistrzowie, wszystkich komisarzów kuchnię zakładać, piec, warzyć, tymczasem wódek, miodów, win. Posiadali wszyscy z koni. Tak wtedy w owym nieogarnionym weselu my im powiadali o okazyje i zwycięstwie. Oni też nam, jako się dorozumiewali tego, kiedy komisarze moskiewscy uciekali, jako się bali, żeby ich nie zabrali z sobą, jako się nas polękali, rozumiejąc, że po nas Chowański przysłał, jako już mieli nazajutrz traktaty podpisać, jako na nich Moskwa fukali. Mnie choć się chciało spać serdecznie, a potem mi się odechciało. Słuchając owych dyskursów, a patrząc na ową szczerą uciechę, a potem uczynił się dzień. Pożegnawszy się, wyszliśmy z miasta i zaraz blisko w łąkach stanęliśmy koniom wygodzić i nakarmić. Komisarze też gotowali się w drogę i wyjechali za nami. Poszliśmy stąd pod Lachowice, gdzie zastaliśmy wojsko nasze w obozie moskiewskim. Zostawiono, prawda, na te nasze chorągie kwatery i przydano wartę, żeby ich nikt nie rabował, ale ci sami, co pilnowali, poprzetrząsali co lepszego. Forteca to jest, te Lachowice, tak foremna. Siła by o niej pisać, ale że to w nie w cudzej ziemi, mało po tym opisować, bo siła takich, co jej dobrze wiadomi. Z jednym słowem, nie masz takiej w Polsce żadnej. Dobra to są sapieżyńskie. Wyginęło tam Moskwy w szturmach z trzydzieści tysięcy.
Nastąpiło potem święto Panny Maryi Nawiedzenia. Tam, co żywo z wojskowych zgromadziło się na nabożeństwo, każdy swoje oddał Bogu dzięki za dobrodziejstwa w owej uznane okazyjej. Szlachty było w tej fortecy, szlachcianek. Postroiło się to od cudów, ta pięknie, ta jeszcze piękniej. Bogato druga ustrojona pod złotem i klejnotami ledwie szła. Nie dziw, że się tam Moskwa darli gwałtem do owej fortece, a i tam by już nie była więcej nad miesiąc nie wytrzymała, bo prowiantów nie stawało. Dwa pożytki tedy zostały się przez to pośpiesznie, pośpieszenie wojska, konserwatio tedy fortece i rozerwanie traktatów. A wszystko to się stało virtute Czarnieckiego, bo Sapieha wszystko prokrastynował, oczekiwając na lepsze jakieś sporządzenie wojska w kopie i insze rzeczy, na co Czarniecki powiedział, że nam po chwili i kopie nie pomogą. Nie trudno w Litwie o chmielową tyczkę. Jeżeli się ty z wojskiem swoim nie ruszysz, pójdę ja swoim w imię boskie. I tak uczynił, że się ruszył spod Kozierat. Sapieha też dla wstydu musiał się łączyć z nami. Ha. Tak wtedy czynili niebożęta. Strugali tyczki, pstro a biało farbowali, jako owo laski dziadowie robią, a proporczyki płócianne wieszali, grotów też z miast przywieziono co potrzeba i tak po staremu było pięknie i dobrze, kiedy nie mogło być inaczej. Trzeci pożytek owa celeritas eksperymentu przyniosła, że mieli wiadomość wodzowie, że Dołgoruki z wielką potęgą idzie na pomoc Chowańskiemu. A my niskąd nie spodziewaliśmy się posiłków, tylko od samego Pana Boga. Gdyby się były złączyły tamte potęgi, niepodobna ich byłoby przełamać. Albo jeżeli przełamać, to z wielką ludzi naszych szkodą i stratą, bo z każdym z osobna było co robić, a osobliwie z Dołgorukim, o czym się niże napisze.
To wszystko mądrą dobrego wodza stało się dyspozycją, że i owym potęgom, które na cesarza tureckiego mogłyby się porwać, nie przyszło się skupić i traktaty szkodliwe rozerwane i fortece, które już non superant wolne, tylko dwie w całej Litwie od rąk moskiewskich eliberowane. I tamtym wojskom, które były z Szeremetem przeciwko naszym hetmanom, serce upadło i to znacznie do Wiktoryi Czudnowskiej dopomogło. Lachowice tylko nie były w rękach moskiewskich. Wszystkie insze miasta i całe litewskie księstwo zawojowane było. Wjeżdżając wtedy Czarniecki do Lachowic w dzień Najświętszej Panny, wyszli przeciwko niemu procesjonaliter, zakonnicy, szlachta, szlachcianki i kto tylko był w owym ciężkim oblężeniu, witaj, wołając, zawitaj, niezwyciężony wodzu, niezwyciężony wojenniku, zawitaj od Boga nam zesłany obrońco. Byli i tacy, osobliwie z białych głów, co wołali Zbawicielu nasz. Zatulał uszy czapką, nie chcąc owego słuchać pochlebstwa. Kiedy zaś po nim wjeżdżał Sapieha, połowy tego aplauzu nie było. Tylko proste przywitanie, choć to jego własne domicilium. Zsiadało tedy do kościoła rycerstwa siła. I z naszego, i z litewskiego wojska. Dopieroż Te Deum Laudamus, dopiero triumf, z armat bito, aże ziemia drżała, a potem nabożeństwo siliczne, kazania, gratulacje, dzięki Bogu za dobrodziejstwa i wszędy pełno radości, pomieszanej z płaczem, bo tam wszyscy magnatowie z księstwa litewskiego do tej fortece posprowadzali się byli. Wesoła to Wiktoryja bardzo wszystkim z tej racji, że to po owych nieszczęśliwościach pierwsze ojczyźnie przyniosła szczęście, gdyż już Moskwa tak byli wzięli górę, że gdziekolwiek się o wojsku naszym dowiedzieli, już tak na nich szli, jak po pewne zwycięstwo. Gotowe już mając dybki i kajdany na więźniów, co się znajdowało i w obozie pod Lachowicami, ale się na nich samych przygodziły, bo ich nie kazano kować.
Nasprowadzał tedy Sapieha armaty zdobycznej siła do Lachowic, onej ślicznej, spiżowej wszystko, i jednego działa nie obaczył żelaznego. Czarniecki posłał ich do Tykocina dwadzieścia i kilka. Przyłączywszy do swojej dawnej dwie zdobyczne srodze, długie i nośne. Kiedy otrąbiono, żeby więźniów oddawać, okrutnie się Czarnieckiego bali i płakali. Ja swego oddałem zaraz, idąc do Mińska po komisarzów, ale insi, których nie zaraz oddano, płakali, prosili, żeby ich nie oddawać. Ten to pisarz, co o nim wspomniałem wyżej, który przede mną uciekał, rzecze mi, kiedy to u was zwyczaj taki, że więźnia trzeba oddać regimentarzowi. I nie może to być, żebyś mię przy sobie zostawił. Uczyń, że tak. Odstąp ty i zasług, i substan- substancyjej, jedź ze mną do stolicy, dam ci pięćdziesiąt tysięcy, dam ci i córkę, i wszystko, co mam. Począł był i medytować ubogi żołnierz. Et interim kazano oddawać więźniów i musiałem oddać. Doszło do wojewody, że od siebie obiecował pięćdziesiąt tysięcy. Chwycono się tego zaraz, tyle go szacunku upomniano i musiało tak być. Kiedy negabat tylko dać, broniąc się, żem ja to obiecywał dlatego, żeby mi się ułakomił i wypuścił mnie, ale tak wiele sumy nie miałem i mieć nie mogę. Nie słuchano tego. Kazano pana pisarza w kajdankach do wału, do taków równo z drugimi akomodować w Tykocinie. Musiał obiecać, a potem dać. Wziął przecie wojewoda za tych więźniów ze dwa miliony. Bo na zamian nie było co brać, gdyż z naszej dywizji nie było w Moskwie więźniów prawie nic. Sapieha zaś wszystkich swoich wydał w zamian, gdyż było w niewoli wiele szlachty, szlachcianek, żołnierzów. Przy okupie samego Gosiewskiego, hetmana polnego, wyszło niewolnika moskiewskiego gwałt. Jak to zwyczajnie bywa, hetmańska głowa droga jest. A tę głowę, drogo od Moskwy okupiwszy, sami zdrajcy Boćwinkowie, popiwszy się, marnie zagubili. Tyrańsko, a niewinnie zabili wojennika szczęśliwego, wodza dobrego i senatora wielce poczciwego, o czym napiszę niżej. <clears throat> Postojawszy tego trzy dni pod Lachowicami w obozie moskiewskim, Przy owych dostatkach, obfitościach wszelkiego prowiantu ruszyliśmy się pod Borysów, fortecę także niepoślednią nad rzeką Berezyną. Tam stanęliśmy, spodziewając się jej dostać non vi sed formidine. Staliśmy tam przez dwa miesiące. Ale widząc, że dobrowolnie poddać się nie chcą, wiedząc przy tym, jak wielce na nas gotuje się potęgi, umyślił wojewoda odstąpić tej fortece, jakoż i odstąpił. Żeby przecie nie próżnować, poszliśmy pod Wielki Mohilew Białoruski, która forteca jest i wielka, i potężna nad samym Dnieprem. Starosta bratyjański, Działyński, ujęty obietnicami Lubomirskiego Jerzego, marszałka i hetmana, przysłał ordynans swojej chorągwi, żeby wyszła z dywizji jej sub pretekstu husarszczyzny, że ją quidem miał husarszczyć. Skonfundowało to wojewodę bardzo, bo mu żal było nie tak chorągwie, lubo była bardzo dobra, ale Polanowskiego, na którego też on radzie siła polegał. Perswadował omnis modis, prosił, żeby tego nie czynił. Nie mogło tak być. Że tedy nie mógł prosić, musiał ich dimittere, jednak z przekleństwem, które z wielkiego żalu pochodziło, kiedy to wymówił przy pożegnaniu słowa, bodajże was i z rotmistrzem w pierwszej okazji jej pozabijano. Tak się tedy też stało. Przyszli pod Czudnów, nazajutrz zabito rotmistrza, zabito dwadzieścia towarzystwa i czeladzi ze czterdzieści. Za odmianą miejsca zwykła się też mienić i fortuna. Sam Polanowski o włos nie zginął. Ciekawe obyczaje. Bitwa to biznes. Biznes, proszę Państwa. Wojna to biznes. Wiemy o tym wszyscy, ale to tak gdzieś tam daleko, daleko, a? Praktyczny wykład. Dalszą część tego wykładu wyjątkowo nie we wtorek, tylko w poniedziałek. Zaprasza Państwa Wojciech Bartoszek.